Worarefilia w popkulturze, czym jest, obserwacje, fakty i mity. W tym materiale przytoczę podstawowe informacje dotyczące worarefilii. Czym w ogóle jest to tajemnicze pojęcie, potocznie zwane vore? Odpuszczę sobie definicję z Wikipedii, która pojawia się we wszystkich tego typu opracowaniach i zapewne każdy zaciekawiony sam już ją sprawdził, a opiszę to kolokwialnie i w wielkim skrócie. Vore to po prostu rzadki nurt w fantastyce, mało znany w Polsce, koncentrujący się na temacie zjadania, zwykle mniejszych stworzeń, jak ludzie czy futrzaki, przez większe istoty pokroju smoków albo dinozaurów, ale nie jest to reguła, bo vore może dotyczyć roślin, a nawet robotów czy innych urządzeń. Prezentowany jest w formie grafik komputerowych, modów do gier, powieści, opowiadań, fanfików, relaksacyjnych ambientów, filmów krótkometrażowych czy komiksów. Pojawia się także jako R P G bez prądu, nawet pod postacią obrazów, jak prace Kamila Kukli w Miejskiej Galerii Sztuki w Łodzi. W psychologii worarefilia kategoryzowana jest jako fetysz albo zaburzenie, co może wynikać z nieznajomości fandomu vore oraz tego, że nie zostały dotąd przeprowadzone wiarygodne badania na jej temat na dużej grupie populacji. Zjawisko to jest bowiem relatywnie rzadkie. Niemniej treści z kategorii vore potrafią mieć wiele wyświetleń na YouTubie. Worarefilia może być fetyszem, nawet łączyć się z innymi fetyszami, ale nie musi, tak samo jak nie można zakwalifikować każdego, kto słucha muzyki do melomanów. Pojęciem spokrewnionym z worarefilią jest endosomatofilia, czyli fantazjowanie o istocie żyjącej w innym żywym ciele, ale zdecydowanie nie chodzi o tasiemca, lecz kwestie fantastyczne. Na początku przyjrzyjmy się, jakie stworzenia najczęściej pojawiają się w tematyce vore. Dzielą się na dwie kategorie, czyli pred od predatora, łowca, zjadający, istota dominująca, która znajduje się wyżej w łańcuchu pokarmowym, oraz prey oznaczający ofiarę, zjadanego, uległego. Większość fandomu utożsamia się z preyami. Na trzystu losowo sprawdzonych na YouTube animacjach predami były wielkie futrzaki, jak wilki, lisy, psy, hybrydy psowatych, łasice, fauny, lwy, dinozaury, żaby, węże, smoki, kucyki pouni, demony, giganci, krokodyle, orki, a nawet króliki, konie czy hipopotamy. Swoją drogą wszystkie zwierzęta roślinożerne sporadycznie podjadają inne zwierzęta, na przykład ryby, ptaki czy małe ssaki. Ale wracając do fantastyki, czasem tworzone są modele graficzne znanych postaci, jak mama Tyranozaura z epoki lodowcowej, Legoshi z Beastars lub Judy ze Zwierzogrodu.
Popularnymi prejami natomiast są ludzie, małe futrzaki lub kemonomimi, czyli ludzie albo istoty humanoidalne z cechami zwierząt. Kiedy powstał nurt vore? Uważa się, że swój początek ma w latach dziewięćdziesiątych w kulturze internetowej. Jedną z czołowych witryn dla rodzącego się fandomu była Vore kropka com, uruchomiona w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym siódmym. Od tego czasu społeczność znacznie się rozrosła, stając się kategorią zarówno w przypadku witryn poświęconych sztuce, jak i literatury. Jakie są rodzaje vore? W zestawieniu przytoczę parę przykładów, bo odmian jest wiele i różnią się w zależności od źródła. Soft vore. Ofiara zostaje zjedzona cała i żywa, nie dochodzi do aktu przemocy lub jest marginalna, zwykle odbywa się za obopólną zgodą, w tej odmianie chodzi głównie o doznania i emocje. Przeważnie taka historia kończy się na tym, że ofiara przebywa w żołądku, z czego jest zadowolona w równym stopniu, co drapieżnik. Ale może nawet nie dojść do połknięcia i zakończyć się na lizaniu przez łowcę czy siedzeniu w jego paszczy. Nieraz przedstawiana historyjka ma charakter komediowy. Soft vore znane jest już od starożytności, pojawiało się w różnych legendach i mitach, jak indiańska legenda o kojocie czy w historii o Kronosie i jego potomstwie. Popularne jest również w bajkach i kreskówkach dla dzieci, jak Czerwony Kapturek, Tom i Jerry, Pinokio czy Cow and Chicken, sezon drugi, odcinek szesnasty. Hard vore, ta odmiana najbardziej przypomina drapieżnictwo, bo dochodzi do przemocy i zabijania w postaci gryzienia, szarpania czy rozrywania. Ofiara jest przerażona i nie chce być pożerana. Za przykład może posłużyć serial anime Atak Tytanów albo horror Szczęki. Makrowor, drapieżnikiem jest ogromna istota, natomiast ofiara ma małe rozmiary. Przykład w popkulturze, Indominus Rex jedzący ludzi albo smoczyca ze Shreka pożerająca Farquaada. Mikrowor, drapieżnik ma normalne rozmiary, podczas gdy ofiara zostaje zmniejszona przy pomocy magii czy innych środków. W bajce o kocie w butach kot zjada czarodzieja zmienionego w mysz. Tinivore, czyli drapieżnik jest mały i pochłania znacznie większą od siebie ofiarę. Jego rozciągnięty żołądek staje się nieraz wielokrotnie większy od reszty ciała, jak widać na grafice w tle. Za przykład może posłużyć komiks Time and Snack z kanału YouTube Just a Prey. Soul vore, drapieżnik pochłania duszę ofiary, nieraz czyniąc z niej niewolnika albo bezduszną skorupę. Przykład to demonologia, gdzie demony pożerają dusze ludzi, którzy zeszli na zła drogę, bądź gatunek Skeksis The Dark Crystal, przyrządzający z duszy ofiar specjalne napoje. Tailvore, drapieżnik dysponuje dodatkową częścią ciała w stylu ogona, który pochłania ofiarę, jak to było w przypadku komórczaka absorbującego C siedemnaście w serialu Dragon Ball.
Jakie osoby tworzą w tej tematyce? Z obserwacji wynika, że worarefilia dotyczy w znacznej większości mężczyzn. Najczęściej schemat wygląda tak, że jeśli autorem treści jest mężczyzna, drapieżnikami w jego wykonaniu będą istoty płci żeńskiej i odwrotnie. W nurcie vore można spotkać osoby z subkultury furry, jedno ze źródeł podaje, że jest ich do pięciu procent, oraz L G B T. Czy worarefilia to kanibalizm? To mit. Przede wszystkim kanibalizm wykształcił się naturalnie i istnieje od chwili pojawienia się pierwszych organizmów żywych, jako jeden z mechanizmów regulujących liczbę populacji, ma więc znaczenie przyrodnicze, a vore to wytwór ludzkiej wyobraźni. Dokładna odwrotność tego, co można zaobserwować w przyrodzie. Żeby mówić o kanibalizmie, musi być spełniony podstawowy warunek, czyli zjadanie innego osobnika zawsze zachodzi w obrębie tego samego gatunku, co już dyskwalifikuje dziewięćdziesiąt procent treści vore. Przy kanibalizmie u zwierząt celem jest klasyczna konsumpcja, aby uzyskać energię niezbędną do życia albo ją odzyskać, jak w przypadku samicy chomika zjadającej swoje młode. U ludzi konsumpcja może być związana z głodem, praktykami religijnymi czy kulturowymi, jako akt zbrodni albo spowodowana zaburzeniami psychicznymi i może się skończyć nieuleczalnymi chorobami, śmiertelnymi w stu procentach, jak kuru albo choroba prionowa. Wśród zwierząt ofiara najpierw zostaje zabita i rozdrobniona, rzadko pożerana w całości, jak w przypadku dużej ryby posilającej się narybkiem. Vore natomiast dotyczy jedynie fantastyki, zależności, które nie mają prawa zdarzyć się w naturze, bowiem to szukanie bezpieczeństwa i doznań w zjadaniu, a nie uciekanie od tego w celu przetrwania. Co zatem z tymi pozostałymi procentami treści, w których przykładowo pies zjada innego psa? Po pierwsze, jak już wspomniano, to fikcja, gdzie połykana w całości ofiara jest zbliżona wielkością do drapieżnika albo zostaje magicznie pomniejszona, więc takie coś nie ma prawa zdarzyć się w rzeczywistości. Po drugie, zwykle jest to forma role-playing między osobnikami, gdzie strony godzą się, dla własnej przyjemności, na odgrywane przez siebie role. I to jest chyba najlepsze słowo na określenie całego nurtu vore – fantastyka. Fikcja i fantazje. Nierealne zachowania i nierealne zależności. Kanibalizm jest natomiast zależnością antagonistyczną w przyrodzie, prawdziwą, rządzącą się określonymi prawami. Objawia się również w sferze seksualnej, w tym u człowieka, jednak ze względu na algorytmy YouTube'a nie będę rozwijać tego tematu. Każdy zapewne wie, o co chodzi. Fantazjowanie o kanibalizmie dotyczy zatem tej sfery albo jest zaburzeniem psychicznym, jak w słynnym przypadku Armina Meiwesa i Bernda Brandesa.
Podsumowując, vore nie jest kanibalizmem. Czy ma zatem podtekst seksualny? To kolejny mit. Na pytanie, dlaczego fandom interesuje się tą tematyką, padały odpowiedzi: dla zabawy, bo mnie śmieszy, bo mnie to przeraża i dlatego kręci. Odczuwam dreszcze emocji. Po prostu to lubię, bo jest to chore i dziwne i w sumie nie wiem, dlaczego to lubię, bo mogę fantazjować o byciu zjadanym, a żołądek traktuję jako najbardziej bezpieczne miejsce. Bo mnie to podnieca. Wiązanie vore z przyjemnością seksualną jest zatem sporadyczne. Nie jest więc prawdą, że worarefilia we wszystkich przypadkach to parafilia, jak podają internetowe definicje. Ten ułamek przypadków nieraz łączy się z innymi fetyszami, typu podofilia, jak w przypadku treści na kanale Multizapur. Czy worarefilię pilnie należy leczyć? Następny mit. Jeśli ktoś tak twierdzi, nie zna tematu i środowiska i równie dobrze mógłby zakazać u par prawie połowę praktyk seksualnych, które też zaliczają się do worarefilii. Między konsumpcją a zachowaniami seksualnymi granica jest niekiedy bardzo cienka. Równie dobrze można mówić o zakazie prawie całej fantastyki dla dorosłych, bo jest tam masa seksu i przemocy i komuś to może skrzywić psychikę. Sytuacja wygląda identycznie jak z grami komputerowymi, które nie wywołują agresji u graczy, ale mogą się zdarzyć takie przypadki, co nie jest winą gier, ale zaburzeń psychicznych osób, które sięgają po nieodpowiednie dla siebie treści. Worarefilia najczęściej objawia się grami role-playing, oglądaniem treści vore w internecie bądź ich tworzeniem i dzieleniem się nimi z fandomem. Miłośnicy vore mają kontrolę nad swoim specyficznym hobby, nikomu o nim nie mówią lub robią to w stosunku do osób o podobnych zainteresowaniach. Jeśli to w niczym nie przeszkadza i zamyka się w kręgu fantastyki czy niewinnych zachowaniach typu przykrywanie się kołdrą, nie jest niczym złym i nie należy tego leczyć. Pomocy specjalisty będą wymagać jedynie te osoby, które chciałyby spełniać swoje hobby w świecie rzeczywistym, oczekując mocnych wrażeń. U których worarefilia to wynik traumy z przeszłości, gdzie terapia jest wymagana. Ale po co ktoś miałby leczyć przeciętnych, zdrowych internautów, którzy włączają sobie śmieszne filmiki i za godzinę już o nich nie pamiętają? Zainteresowanie vore jest zwykle przejściowe, najczęściej dotyczy ludzi w wieku od nastolatków do czterdziestolatków. Z przeprowadzonego wywiadu wynika, że worarefilia może być wrodzona. Nie ma wtedy nic związanego z seksualnością, a dzieci zwyczajnie lubią treści o zjadaniu. O przypadku wrodzonej worarefilii i potem spotęgowanej traumą można przeczytać w powieści Mroczna strona Forkisa.
Czy vore to pornografia? Najprościej można odpowiedzieć, jeśli coś zostało wymyślone, to na pewno będzie mieć pornowersję w internecie. Tak też jest z treściami vore, które zwykle można uznać za fascynację drapieżnictwem, gdzie człowiek ukazany jest w roli ofiary, a jak wiemy, człowiek w przyrodzie nie ma żadnego naturalnego, konkurencyjnego wroga. Jak wygląda tematyka vore w Polsce? W przeciwieństwie do Azji i Zachodu, gdzie liczne powieści można kupić w księgarniach, w naszym kraju mało kto wie, czym jest vore. Ciekawymi tekstami są te wątpadowe o niedźwiedziach na kanale Szczerryjery. Z książek za przykład można podać Mroczną stronę Forkisa i pięćdziesiąt twarzy Forkisa. Dziękuję za wysłuchanie materiału.